Dzień dobry, dzień dobry, jaszczurki i bobry. Dziś jest wtorek. Wtorek, 19 marca, kochani. Fajny dzień, bo jest pogoda, świeci słońce, nie pada. Także jest super, muszę wam powiedzieć, pogoda jest naprawdę fajna. 12 stopni dzisiaj w Hamburgu. Bezwietrznie, bez deszczu, sucho. Pięknie po prostu, tylko żyć. No i co? I z tą <laughs> babcią wam powiem, ja ją normalnie chyba zamorduję, tą babcię. Zamorduję ją. Dzisiaj od rana po prostu się tak wstydzi, tak nie patrzy na mnie, tak patrzy tak i tak się wstydzi, że wczoraj na mnie naskarżyła. I powiem wam, jest tak, takie ma olbrzymie poczucie winy, <laughs> że mi to się śmiać chce. Wiecie, co ona dzisiaj zrobiła? Ona po prostu przeszła samą siebie. To nie uwierzycie w to. Ona wstała, no ja nie słyszałem nawet, bo nie zawołała mnie. Wstała o godzinie, bo jej się bojtel napełnił. Wstała o godzinie, no musiało być na pewno przed szóstą grubo. A skąd wiem? A wiem stąd, że pani do sprzątania przychodzi o wpół do szóstej i ja już ją słyszałem, że jest. Jak weszła, to ją słyszałem. Ale babci jak się wymknęła z pokoju, nie słyszałem, słuchajcie, nie zawołała mnie. Polazła sama pieruna do kibla, tam do przychodni, kawał drogi, przez dwa drzwi musiała przejść, żeby bojtel wylać. Nie zawołała mnie, bo się wstydziła mnie obudzić. Co wyobrażacie? Jakie miała poczucie winy? Normalnie, wiecie co, aż mi się żal jej zrobiło i łzy w oczach stają normalnie. Jak ona potrafi zranić, ale też potrafi przeprosić. Dzisiaj mówi tak. Verzeigen Sie mich, verzeigen Sie mich, bitte, bitte. Ja mówię, nie ma czego verzeigen, nie ma czego wybaczać. Mówię, tylko na przyszłość nie rób tego za moimi plecami. Powiedz mi, jak coś masz do mnie, to mi powiedz, a nie skarżysz dookoła i niepotrzebny szum się robi. I firma wie, i synowa wie, i wszyscy wiedzą. Po co? Niektóre sprawy możemy załatwić między sobą i potrwa to krócej, lepiej i łatwiej.
To i po co to tak robić? No, mówi, że mam rację, że to, że po co. A tak jej się wyrwało, nie? Że to nie było w formie skargi, tylko tak powiedziała, że często chodzę palić, że to, że mruczę pod nosem. Sobie myślę, kurczę, nawet se pomruczeć nie można. No i taka to babcia jest, widzicie, i tak, i trzeba ją kochać i co? I kochać ją trzeba pierunę, chociaż czasem jest niedobra. Znaczy nie, źle mówię. Ona jest dobra, ona jest kochana. Raz jej się zdarzyło. Ale tak, to na co dzień to jest super. Już się wczoraj czuła winna, bo już mówi, idź se gdzieś tam 3 godziny masz wolnego, to se gdzieś idź, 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 idź gdzieś. Weź se mój samochód i jedź se gdzieś. Jedź. Tak spojrzałem na nią, mówię, ju, fałszywiec. <laughs> Ale lubię ją. Ja, jest fajna. Lubię ją, a każdemu się zdarza czasem potknąć. Trzeba sobie wybaczać nawzajem, bo jak będziemy się na siebie stroszyć i być takimi zapalczywcami, no to nie bardzo, no to nie bardzo wtedy. Nawet, kurczę, gdzieś tam w Biblii pamiętam, albo ktoś mi mówi, albo sam czytałem, niech słońce nie zachodzi nad waszym gniewiem, czyli że do wieczora mamy się pogodzić. Jak się pokłócimy, to do wieczora się musimy pogodzić, żeby iść spać i nie być pogniewanym na siebie. Żeby to zagniewanie za długo nie trwało. O. I to jest fajne. Można się poprztykać, ale tylko do wieczora. Wieczorem już ma być zgoda. Buzi, buzi, dupci, dupci. Jak to w małżeństwach się mówi. I spać mamy iść pogodzeni, a rano się obudzić w dobrych humorach. No i co? Co wam mam powiedzieć? Babcia se znowu dzisiaj żarcie zamówiła. Ryż z jakimiś warzywami, z jakimś sosem, z jakimiś pędami bambusa. Jeszcze na dodatek jakieś rureczki takie całkiem dobre, bo próbowałem. Takie rureczki takie w środku z ciastem, coś takiego opiekane. I jakiś sosik do tego, i jakiś bukiet jeszcze owoców do tego. I powiem wam, dałem jej to wszystko.
No i pomymlała pół i reszta jest do wyrzucenia. Ja jej chciałem odłożyć to na talerzyk, żeby jej dać pół tej porcji, żeby może zostawić powiedzmy na jutro albo na wieczór. No zostawię jej to do wieczora, może jeszcze wciągnie trochę. Ale te porcje są za duże, co ona zamawia. Ona powinna zamawiać pół porcji, bo to w sumie kosztowało 18 euro, ale tego jest zdecydowanie za dużo. Pół porcji dla niej by zupełnie starczyło, jeszcze by zostało. Bo ona tyle nie dziubnie. Je bardzo mało. Znaczy je bardzo mało. No je tyle je potrzebuje, no. Ani dużo, ani mało, ani średnio. Tyle co może, tyle zje, no ale taka porcja jak przynieśli znowu, to jest do wielkiego chłopa takiego 120 kilo z wielkim, wielkim żołądkiem, który tam zmieści. To naprawdę jest co zamiatać, tego ryżu, tych warzyw, tego bambusa, tych pędów, tego wszystkiego jest mnóstwo było. Porcja naprawdę duża. Dwie osoby by się spokojnie potąd najadły tym. Tutaj tak jest. Aby więcej dać, no i więcej skasować, no. 18 euro, cholera, to słuchajcie, to jest kurczę, to jest prawie 100 złotych, nie? To jest 80 złotych. No się tak mówi, kurde. 8 dych. Za 8 dych w Polsce to kurde można 3 dni żyć. Nie? Czy nie? Czy wy nie żyjecie 3 dni za 8 dych? No ja za dwie stówki żyję tydzień, jeśli chodzi o samo jedzenie. I wcale tam się nie oszczędzając za bardzo. To tak. Trochę owocu, trochę słodkiego, trochę tam do żarcia, do chleba. Jak za dwie stówy kupię, to tydzień spokojnie. Wiem, że niektórzy z was żyją za mniej. No ja taką mam normę, no, że żyję dwie stówy muszę mieć na tydzień. To za 600 czy za 800 zł się muszę utrzymać cały miesiąc. Z fajkami. Razem z tytoniem. Czyli tytoń, gilzy, 8 stówek, czyli 200 euro musi mi starczyć na cały miesiąc. Na jedzenie. Musi i koniec. Ja liczę, no mówię, samo jedzenie, samo wyżywienie, nie? Czasem tam wskoczy, bo czasem trzeba kupić chemię, czasem trzeba kupić jakąś wodę po goleniu, czasem trzeba kupić maszynki nowe, czasem trzeba kupić, no takie rzeczy wskakują ponadplanowe, które czasami trzeba kupić, nie? Płyn do naczyń, mydło, szampon, pierdóły, a chemia jest droga, nie? Bardzo droga. Czy proszek do prania, ale to są rzeczy, które się nie kupuje na co dzień, więc generalnie mówię tam w granicach, licząc ogółem, to w granicach 1000 złotych trzeba się zmieścić w egzystencji, nie? Czyli wszystko, co nam jest do życia i do funkcjonowania potrzebne. No i tyle, no. Aha, dzisiaj była fizjoterapeutka, to znowu wymiętosiła babcię trochę. Wymiętosiła, powyginała i babcia leży sobie spokojnie. Sama się dzisiaj umyła ładnie, ząbki umyła. No i pozamawialiśmy pewne rzeczy, ale cholera, jak zwykle przyszło nie to, co trzeba. W jednym przypadku, bo miały przyjść bojtle nocne, takie duże, z długim wężem, a przyszły znowu te spacerowe z krótkim i znowu będzie pierdolenie z tym. I ta zamawiająca pani, bo tutaj z Praxisu pielęgniarka zamawiała, i ja jej tłumaczyłem, ale ona swoje zamówiła takie i takie przyszły. I znowu rurki są za krótkie, bojtle małe i znowu będzie pierdzielenie. O, i tak to wygląda. Przyszły rzeczy, które jeszcze były, czyli takie niepotrzebne na chwilę obecną, a nie przyszły te, które najbardziej są potrzebne. Na przykład tampony nie przyszły, nie przyszły kompresy, a już trzeba by było zamówić. Rękawiczki gumowe to ja sam zamówiłem. I powiem wam, że kurde, no, naprawdę trzeba po dwa, po trzy razy tłumaczyć. Nie wiem, czy ci Niemcy są tacy tępi, czy nie słyszą, czy nie słuchają. Może nie słuchają. Tłumaczyłem babie dwa razy, tłumaczyłem, tylko nocne bojtle, nocne z długim wężem. A ona kurwa zamówiła z krótkim spacerowe, takie litrówki. I to trzeba co 2 godziny opróżniać. Już tam nie chodzi o to opróżnianie, bo to żaden problem. Tylko się babcia ruszy gdzieś za bardzo, pociągnie węża, węż jej wyszarpie, wyleci, siki wylecą na łóżko i tyle. I trzeba kołdrę zmieniać całą. To jest do dupy. To jest w ogóle do dupy. I mówię, że cały czas na sztelach się borykam z czymś takim, z brakiem sensownego myślenia, z brakiem takiej ergonomii pospolitej, która ułatwia życie, nie utrudnia. Ja nienawidzę sobie utrudniać życia. Dlaczego kurwa iść pod górkę, słuchajcie, cały czas? Po co? Jak można sobie ułatwić? Jeśli ten bojtel będzie miał długi wąż, to on się nie wyszarpie, nie wyciągnie. Poza tym ma 2 litry, to też się tak szybko nie napełni, chociaż i trzeba w całości wymieniać, bo one wylewu nie mają.
Ale nie, kurde, zamówiła do dupy. I zamówiła takie dwa nocne duże, które praktycznie też są do niczego, jeśli chodzi o babcię, bo je się zawiesza na oparciu łóżka, gdzieś się je zahacza. One są duże, konkretne, duże, mają długi wąż, ale co z tego? Jak babcia chce się przewrócić na drugi bok, a on będzie tak do połowy pełny, to ona go, kurde, nie, ciężko jej będzie go unieść, wyszarpać, bo za ciężki dla niej, ona nie ma tak siły w rękach. Więc wszystko trzeba przystosować pod nią i to właśnie takie coś jest, no. I że Niemcy, jeśli chodzi o ułatwianie sobie życia, to oni myślą bardzo, ale jeżeli chodzi o ułatwianie życia komuś, nie, ich to wali. Ty masz mieć trudno, przejebane i tyle. I nie masz ani na chwilę usiąść, tylko zapierdalać cały czas. A ja nie. Nie będę zapierdalał. I te bojtle i tak zamówię jutro, takie jak być powinny. Zresztą, kurde, jutro. No nie, no zamówię. Przecież jutro babcia idzie o 9 godzinie, jedzie do szpitala na badania, 2 dni pobędzie, a w piątek mają przywieźć nową lodówkę. <laughs> Już to widzę, jak oni będą tą lodówkę montować. Bo to trzeba, kurde, tak, drzwi odkręcić. No ja to muszę zrobić chyba, żeby było łatwiej i szybciej, to ja to pewnie będę musiał zrobić, zanim oni przyjadą. Bo znowu nie wiem, czy położą lodówkę, pierdzielną ją i pójdą, czy ją zamontują. Czy babcia sobie z montażem zamówiła, tego też nie wiem. Się okaże dopiero jak przyjadą, bo babcia mi nic nie powiedziała, ja nie pytałem. Aha, krótka dygresja na temat handlu samochodami w Polsce. Sprzedawcy. I to mówię do wszystkich sprzedawców, do wszystkich, do prywatnych, do handlarzy, do wszystkich. Ludzie, kurwa, na miłość boską, zacznijcie robić uczciwe interesy, przestańcie kłamać, łgać, zniewiechać. Kurwa, po co wam to? Czy w Polsce już nie można zrobić interesu, nie kłamiąc i nie oszukując? Jak się w kogoś w chuja nie zrobi, to nie jest interes? Ludzie, przestańcie kłamać, mówcie jasno o tych samochodach, co jest, czego nie ma, co było, po co kłamiecie? Przez to kupujący też, kurwa, przywożą sztab ludzi z miernikami, z czujnikami, cała torba sprzętu, żeby ten samochód ogarnąć, obejrzeć, sprawdzić. Facet mówi niebity, gość sprawdza czujnikiem do lakieru, okazuje się, że bity, że szpachla, że to. O, ja taki kupiłem jako niebity. No kurwa, jako niebity kupiłeś? Jak mogłeś kupić jako niebity?
Ktoś ci powiedział, że nie bite, a ty se nie sprawdziłeś? Nie, każdy przy kupnie sprawdza samochód. Więc nie ma takiego pierdolenia. Poza tym skończcie z pierdoleniem, że przed samą sprzedażą wy wszystko w samochodzie wymieniacie. Rozrząd, klocki, hamulce, wszystko jest wymienione na tip-top. Akurat kurwa przed sprzedażą. Po co takie ściemy? Po co wy kłamiecie, ludzie? Przed sprzedażą się nic nie robi, samochód się pcha między ludzi tak jak stoi. Nikt niczego nie robi. Pytam się gościa dzisiaj, bo mówi, że rozrząd wymieniono. Pół roku temu w Niemczech. Mówisz, facet, masz kwity na to, masz fakturę, że był rozrząd wymieniony, bo to Niemiec robił. I naklejkę, że był rozrząd wymieniany, no nie mam. No to po co pierdolisz o tym? Po co paplesz? Nie możesz tego udokumentować, to nawet o tym nie wspominaj, bo to wkurwia klienta, nie? Od razu rodzi się coś takiego, że chcesz go w chuja zrobić i on jeszcze bardziej będzie kurwa na nie i tego samochodu od ciebie nie kupi tylko dlatego, że kłamiesz. Jak mu powiesz szczerze to, a rozrząd. W Niemcach jest tak. Niemiec jak coś robi, to na wszystko bierze fakturę, bo wszystko musi być udokumentowane, na wszystko ma papier i naklejka musi być, że jest wymiana rozrządu z datą, wtedy a wtedy. Nie ma tak. Ja mieszkałem 2 lata w Niemczech, ja wiem jak jest. Nikt mi nie wmówi, że ktoś wymienia rozrząd na gębę, że cześć, cześć, no na razie wymienisz mi rozrząd, a może kurwa tylko pasek sam. Gościu mi mówi, że mi zdejmie osłonę i zobaczę, że pasek jest nowy. Ja mówię, no dobra, ale to mogłeś tylko pasek wymienić, nie? Albo ktoś mógł tylko wymienić pasek, a gadasz mi o rozrządzie. Jak masz kwity i masz fakturę na to, to okej, to jest wiarygodne. A jak nie masz, to nawet o tym nie pierdol, bo nie jesteś w stanie tego uwiarygodnić, więc po co kłamiesz? Po co wy wszyscy kłamiecie? Po co zniewiechacie i ściemniacie? W Polsce nie da się zrobić już uczciwie interesu. Stwierdzam to autorytatywnie i jednoznacznie. Nie da się. Sami kłamczuchy, sami oszuści. Nie ma nic uczciwego już w Polsce. Zatraciliście siebie nawzajem. Jeden drugiemu nie ufacie i spowodowaliście taką eskalację główien, które wam szkodzą przede wszystkim. Wam jako handlarzom, bo nie jesteście uczciwi. A nieuczciwy człowiek robi interesy do czasu. Bo jeśli ktoś kupi od was chujowy samochód i wierzcie w to, że może to rozdmuchać na Facebooku, gdziekolwiek. Wasze kurwa namiary poda, uwaga na tego a tego handlarza, stąd a stąd, ulica taka i taka, da, zamieści w poście i chuj, już nikt od was samochodu więcej nie kupi. Renomę i opinię wyrabia się uczciwością, a nie w chuja graniem. Dlaczego tak robicie? Po co? To jest na krótką metę. Kłamstwo zawsze ma krótkie nogi. Raz sprzedacie, drugi, dobra, może się wam udawać kilka lat, ale któregoś razu traficie na kogoś, to wam łeb za to rozbije, bo i tacy ludzie się zdarzają. Ktoś się wkurwi, weźmie połę i tak wam przyjebie w łeb, że wam się odechce wszystkiego. I tak to się skończy.
Ja sam byłem świadkiem, gdzie pojechaliśmy po samochód, facet ściemnił, jechaliśmy 400 kilometrów. Oczywiście ja nie byłem zainteresowany w tym geszefcie, bo ja nie byłem kupującym, tylko mój kolega, ale pojechaliśmy całą grupą, a tak dla towarzystwa. Trasa była daleka, 400 kilometrów. Facet mówi, a gość mówi tak, jaki kolor, nie? Bo mówi, tutaj jest biały, wygląda na to, że jest biały, mówi, a ja białego nie chcę. On mówi, nie, to jest taki Alaska, nie? Kolor Alaska, nie? Tak se kurwa wymyślił, nie? Zajeżdżony biały, nie? No i gościu dostał wpierdol na swoim podwórku, słuchajcie. No tak się facet wkurwił, ten co pojechał po auto, dla żony chciał. Tak się wkurwił, że po prostu facet dostał wpierdol, no. Ja w tym nie brałem udziału, co prawda, ale on pojechał jeszcze z dwoma synami. Tak mu wpierdolili, że został pod płotem. I zamknęli drzwi i pojechali z powrotem te 400 kilometrów. Na darmo trasa, nie? Kolor Alaska se facet wymyślił. No macie pojęcie, kurwa ludzie. Mówcie jak jest. A jak nie macie na coś dokumentów i nie macie tego potwierdzonego, nie macie serwisów w książkach, to nie pierdolcie o tym, żeście coś wymieniali, bo to wszystko jest na dupę rozbić. Co można sprawdzić? Można sprawdzić klocki, że są wymienione, tarcze, jeśli to, bo to widać na wierzchu, można palcem dotknąć, zobaczyć, czy jest bruzda, czy nie ma bruzdy. Takie rzeczy. Ale jak wymieniacie coś tam w silniku, pompa, coś pierdolicie o pompie, o rozrządzie, o tym, o tamtym, o sramtym, o wamtym, rzeczy, których nie można sprawdzić tak naprawdę na widok, bo trzeba by było pół samochodu rozebrać. To nawet o tym nie wspominajcie, nie róbcie se poruty, bo traficie na fachowca, który tylko dotknie rurę i zobaczy, posłucha silnika i po prostu wam taką wam reprymendę odpierdzieli, że wam w pięty pójdzie. Tak samo w kwestii bicia, nie bicia. Jak samochód był bity, to mówcie, proszę pana, no był bity, tutaj było naprawiane, prawy błotnik. Powiecie od razu, to gość nabierze do was zaufania, bo prawdomówność sprzyja zaufaniu. A jak będziecie ściemniać, on i tak se to lakierem sprawdzi tym czujnikiem, bo teraz ludzie mają wszystko do sprawy, a zwłaszcza ktoś, kto chce kupić samochód na handel, to też nie chce wdepnąć i sprawdza wszystko. I przede wszystkim pierwszy lakier to bierze z dachu, bo to jest najmniej prawdopodobne, że na dachu było coś bite i tam można patrzeć, aha, tyle ma mikrometrów i tyle musi być na samym aucie. Robi się dach, później się robi, kurczę, błotniki, całe wszystko w koło. Tych pomiarów można zrobić i 60 nawet i więcej, czym więcej, tym lepiej, bo wtedy każdy 10 centymetrów kwadratowych sprawdzicie dookoła auta. A ja uważam cały czas, że lepiej mówić prawdę. Lepiej wziąć parę złotych mniej Za samochód i być pewnym, że facet się nie wróci z pretensjami i nie zrobi awantury, bo często tak bywa. Nieuczciwość nie popłaca, kochani, nigdy. Zapamiętajcie to wszyscy. Wszyscy to zapamiętajcie. Kłamstwo nie popłaca. Nigdy. Nigdy. Zawsze się to może skończyć tragedią jakąś. Dla was również. Bądźcie ludźmi. Kurwa, ile jeszcze tego człowieka w człowieku zostało w tej Polsce? Nic już? No co czytam ogłoszenie, to było wymieniane, tamto było wymieniane. Dzwonię, mówię, panie, ma pan kwity? No nie mam, ale było. Nie? Kurwa, no to facet, nawet mi o tym nie pierdol, bo nie masz tego udokumentowane i ja ci nie uwierzę na słowo, bo wszyscy kłamią teraz. Nie? Więc po co o tym w ogóle pisać? Jest samochód taki a taki, silnikiem takim a takim, krótki opis, to, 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 taka cena i koniec. I przyjeżdżaj gościu i sobie oglądaj i sprawdzaj. A wy nie mówcie, że coś było wymienione, niewymienione, bo i tak kupujący wam w to nie uwierzy. Trzymajta się ciepło, bądźcie uczciwi, bądźcie prawdomówni, to się opłaca. To się opłaca.